Pierwsza dama Marta Nawrocka znowu zaskoczyła swoją aktywnością. Po powrocie z Estonii, gdzie spotkała się z lokalnym proboszczem w Tallinnie, nie zwolniła tempa i odwiedziła pijarskie przedszkole w Warszawie. To właśnie tam odbyło się wyjątkowe spotkanie z najmłodszymi. Placówka świętowała swoje dziesięciolecie, a Marta Nawrocka postanowiła dołączyć do dzieci w zabawie i nauce. Dziś razem z przedszkolakami odkrywaliśmy Australię. Było mnóstwo radości, ciekawych rozmów i wspólnego poznawania świata oczami najmłodszych, napisała na Instagramie. Na jednym ze zdjęć widać ją uśmiechniętą, ubraną w granatowy komplet i różowy fartuch, gdy pomaga dzieciom w pieczeniu słodkości. To kolejny dowód, że Marta Nawrocka dotrzymuje słowa, chce być blisko ludzi i szczególnie blisko dzieci. Jej naturalność, ciepło i otwartość ponownie zachwyciły internautów.